Światowy Dzień Ziemi obchodzimy co roku 22 kwietnia. Odbywa się podczas niego wiele akcji promujących dbanie o środowisko, takich jak sprzątanie świata albo dzień bez samochodu. Ziemia kontra plastik. Ziemia kontra plastik to hasło przewodnie tegorocznych obchodów Dnia Ziemi. Z Matką Ziemią świętujemy po raz 54. Dbajmy o naszą Ziemię. Ratujmy przyrodę. 22 kwietnia. Dzień Ziemi.